Czy nosisz maskę? I nie, nie mam na myśli tych masek z Crapvidu, ale chodzi mi o taką maskę ukrywania siebie. Czy nosisz taką maskę? Witaj, nazywam się Radosław i z całego serca jestem Ci wdzięczny za to, że dołączyłeś do mnie w tej podróży do transformacji swojego sposobu myślenia i nastawienia, do transformacji tego, jak postrzegasz świat, siebie i wszystko, co się dzieje dookoła. I dzisiaj właśnie chciałbym porozmawiać na temat tego, jak często my chowamy nasze, naszą unikalność, to te nasze cechy charakteru, te, te nasz, tą naszą wiedzę, te nasze umiejętności, które uważamy za takie mniej ważne, a jednak są one bardzo ważną częścią dla nas. Jest takie powiedzenie, że mamy takie trzy maski. Jedną twarz, którą pokazujemy, czy tam maskę, którą pokazujemy całemu światu. Drugą, którą pokazujemy tylko naszym najbliższym, przyjaciołom, rodzinie. I trzecią, której nie pokazujemy nikomu. I właśnie, no cóż, żyjemy w takim świecie, gdzie społeczeństwo dookoła nas naciska wręcz, byśmy byli jak wszyscy inni. Jak często słyszałeś takie stwierdzenie, no bo wszyscy to mają, bo wszyscy tak robią. Ja słyszałem to mnóstwo razy. No bo wszyscy tak robią. Czy to znaczy, że ja mam też tak robić? Nawet jeżeli nie zgadza się to z moimi zasadami, moim charakterem, tym, w jaki sposób ja myślę, ja chcę działać? I zrozum mnie dobrze. Nie chodzi o jakieś krzywdzenie, łamanie prawa i tak dalej, krzywdzenie innych ludzi. Chodzi o takie postępowanie, które będzie zgodne z tobą, z tym, co czujesz w sercu, a jednocześnie pokaże twoją unikalność, pokaże twoje umiejętności, twoją osobowość i pomoże światu, ludziom w jakiś sposób. Więc zastanów się, jakie takie unikalne umiejętności masz. Wypisz takie ćwiczenie sobie zrób. Wypisz sobie trzy twoje unikalne cechy, umiejętności, pasje.
Trzy rzeczy, które uwielbiasz robić i są twoje. Wypisz je, a następnie pomyśl, zastanów się, jak możesz użyć tych cech, użyć tego, żeby właśnie nie iść za tłumem, ale stworzyć własną wersję twojego otoczenia, twojego społeczeństwa i pomóc ludziom, którzy cię otaczają, pomóc może większej grupie ludzi. Tak jak moja klientka z Australii, która wpadła na pomysł, żeby stworzyć domy opieki swego rodzaju dla matek, samotnych matek, ale ze zwierzętami, ponieważ nigdzie w okolicy, podobno w całej Australii też, nie wiem, nie sprawdzałem tego, ale według niej podobno w całej Australii nie ma takich domów. Owszem, są domy opieki dla samotnych mamek, matek, są specjalne ośrodki takie i tak dalej, ale nikt, w żadnym z nich nie ma zezwolenia na zwierzęta. A ona jako samotna matka z, z kilkoma zwierzakami, psami, kotami i tak dalej, szukała czegoś takiego. I wpadła na pomysł, że przecież skoro nie ma czegoś takiego, to może ja stworzę coś takiego. I zaczęła działać. Z moją pomocą stworzyliśmy plan, który zaczęła realizować. Więc zastanów się też, jakie unikalne cechy ty masz, które mógłbyś użyć, by pomóc innym ludziom. A co najważniejsze, żeby pokazać to, jak unikalny jesteś, jaki jesteś naprawdę, jak wspaniałą osobą jesteś. I nagrodę, jaką z tego będziesz miał, to to, że zaczniesz siebie bardziej akceptować, zaczniesz siebie bardziej rozumieć. Przez to, że przyniesiesz tą wartość, dasz tą wartość innym ludziom. Chyba warto, prawda? Zresztą to zostawiam Tobie do przemyślenia, a dzisiaj już kończąc, życzę Ci cudownego dnia.